Kiedy schodzili z góry, uczniowie zapytali Jezusa: czemu uczeni w piśmie twierdzą, że najpierw musi przyjść Eliasz? On odparł: Eliasz istotnie przyjdzie i naprawi wszystko. Lecz powiadam wam, Eliasz już przyszedł, a nie poznali go i postąpili z nim tak, jak chcieli. Tak i Syn Człowieczy będzie od nich cierpiał. Wtedy uczniowie zrozumieli, że mówił im o Janie Chrzcicielu. Oto słowo Pańskie. Istotą Adwentu jest czekanie. Coraz bardziej uświadomione czekanie. Czekanie oczywiście na miłość. Ja pamiętam taki epizod, kiedy nad Dunajem we Wiedniu przechadzałem się z takim duszpasterzem akademickim i mówię do niego, dlaczego my nie możemy żyć cały czas miłością? Dlaczego ta intensywność w nas tak spada? A on powiedział, bo wie ojciec, to my tak żyjemy wspomnieniem miłości i czekaniem na miłość. Myślę, że to uświadomione czekanie na miłość jest również miarą naszej wiary i rzeczywiście naszej miłości. Czekamy na tajemnicę wcielenia, na tajemnicę, kiedy Pan Bóg w sposób niewyobrażalny, dla niektórych gorszący, zbliżył się do człowieka i przyszedł mu objawić miłość siebie w Jezusie Chrystusie. Dzięki temu możemy z Bogiem rozmawiać. Wiemy, jak ma na imię i w Chrystusie wszyscy się odnajdujemy. Niech ta tajemnica wcielenia Syna Bożego opromieni nasze myślenie, a przede wszystkim naszą egzystencję. Naszą egzystencję i niech poszerzy czy wydłuży naszą wizję nas samych w aspekcie wieczności. Przecież Pan Jezus przyszedł nas adoptować i przyszedł nam powiedzieć, że jest, poinformować nas, że jesteśmy przeznaczeni do miłości wiecznej. Inaczej żyją ludzie, którzy mają perspektywę wieczności.
Kazanie błogosławionego Izaaka, opata klasztoru Stella. Syn Boży jest pierworodnym między wielu braćmi. Z natury jest on synem jedynym, jednakże przez łaskę pozyskał sobie wielu braci, którzy z nim jedno stanowią. Albowiem tym, którzy go przyjmują, dał moc, aby się stali synami Bożymi. Syn Boży stał się synem człowieczym i wielu uczynił synami Boga. Pozyskał sobie wielu, ale oni przez Jego moc i miłość stali się jednym. Jako ludzie z ludzi się wywodzący są wielością, lecz odrodzeni w Bogu jedno z Nim stanowią. Bo jeden jest tylko Chrystus, cały i jedyny, Chrystus głowa i ciało. Jedyny, Syn jedynego Boga w niebie i jednej Matki na ziemi. I wielu jest synów, a jednak jeden Syn. Głowa i członki są jednym Synem i wielu synami. Podobnie Maryja i Kościół. Jedna matka i wiele matek. Jedna dziewica i wiele dziewic. Maryja jest matką i Kościół jest matką. Maryja dziewicą i Kościół dziewicą. Maryja i Kościół z jednego ducha poczynają w czystości i Bogu Ojcu synów wydają bez grzechu. Maryja porodziła tego, który jest głową ciała i jest bez grzechu. Kościół przez odpuszczenie grzechów wydaje dla głowy jej ciało. Maryja jest matką, jest nią i Kościół. Lecz ani ona bez niego, ani on bez niej nie rodzą całego Chrystusa. Stąd też natchnione wypowiedzi Pisma Świętego odnoszące się ogólnie do Matki Dziewicy, czyli do Kościoła, odnoszą się również i do osoby Maryi Dziewicy. Te zaś, które mówią o Maryi, Dziewicy i Matce, rozumie się w ogólności o dziewiczej Matce Kościele. W wypowiedziach Pisma oba te znaczenia przenikają się wzajemnie, także prawie bez różnicy to, co powiedziano o Matce Bożej, odnosi się też do Kościoła i na odwrót. Podobnie i każda dusza wierna jest oblubienicą Słowa i Matką Chrystusa, Jego córką i siostrą. Jest dziewicza i płodna. Ten, który jest mądrością Boga i Słowem Ojca, tak się wyraża o Kościele, a w szczególny sposób o Maryi. Tak też mówi o każdej wiernej duszy.
Jest też powiedziane: w dziedzictwie Pana zamieszkam. Dziedzictwem Pana jest Kościół, w szczególny sposób Maryja, ale także i każda dusza wierna. W świątyni łona Maryi Chrystus przebywał przez 9 miesięcy. W tej świątyni, jaką jest wierzący Kościół, trwa aż do skończenia świata. Ale w świątyni duszy przez poznanie i miłość trwać będzie po wieki wieków.